Cześć! Witajcie na moim kanale. Ja jestem Mesi, a to kolejny odcinek wyzwania Tajemniczy Ogród. I tak, nie wiem, po prostu jakaś dziwna aura to będzie znak rozpoznawczy tej serii, tak mi się wydaje. Miało być tajemniczo, mistycznie, a jest dziwnie. Znaczy dobrze, jest tajemniczo i mistycznie, ale w trochę dziwny, frikowy sposób. Tak, Alyssa ogólnie jest zmęczona. Wróciliśmy z całodniowego polowania na kwiaty. Ogarniamy się, miałam zamiar ją położyć spać. Poszła siku. Nagle pojawił się Gidri, który ją najwyraźniej podgląduje, jak się załatwia. Tak, bo Alyssa siedzi dosłownie tu, a on tutaj stanął. I w tym momencie zadzwoniła do nas nasza przyjaciółka, czy chcemy iść z nią do baru na wieczór duchów. Tak, mieszkamy w nawiedzonym domu, a ona nas jeszcze wyciąga na wieczór duchów. Czego ona się spodziewa? Oczywiście, że tam idziemy. Jeśli mam z tym freakiem spędzać tutaj wieczór, to już wolę iść z naszą przyjaciółką napić się czegoś do baru i przynajmniej znaleźć się po prostu jak najdalej od tego, chciałam powiedzieć, człowieka, od tego ducha. Idziemy. No to powiem wam, rewelacja. Po prostu nie, w ogóle nie zarejestrowałam, gdzie ona nas zabrała. Najlepsza przyjaciółka. <laughs> Zabrała nas no Strangerville. Z frikowa do frikowa. Rewelacja. Mam pewne obawy co do ciebie, przyjaciółko. Dziel się ekscytacją na temat... Ktoś tu się w ogóle pojawił? Nie wiem, nikt jakoś mi nie wpadł w oko. A, o Boże. Czy ona jest w ciąży? Judith jest w ciąży. Tania, popraw humor. Mam jakieś dziwne przeczucia co do ciebie, dziewczyno. Co ty robisz w ogóle? Co ty robisz? Wieczór duchów w barze. No to świetnie. Czy mogę... Alyssa nie spełnia warunków. A, musiałabym być duchem? Czy są tu jakieś dziwne duchy? Felix Psydet. Skąd jest ten człowiek? Przyjazne powitanie. No dobra, skoro już dziwny duch Gidri podgląduje nas, jak korzystamy z toalety, to dlaczego by nie poszerzyć dziwnych znajomości, tak? A tam kolejny opanowuje plakat. No, mądrze. Plotkuj. O życiu, po życiu. Dobra, mógłby nam chociaż drinka.
Zamówić. Dobra, zamówmy drinki dla grupy. Coś takiego w miarę racjonalnego cenowo. Nie stać nas. Miałam oczywiście ponad 1000 złotych z żab i innych skałek. Korzenny napitek. Dobra, niech będzie ale moc. O, mroczny wiatr brzmi dobrze. Niech będzie mroczny wiatr. Ale oczywiście wydałam wszystko na... Co ja kupiłam? Dywan, świeczki i coś jeszcze chyba. Ale za to proszę, proszę, już wam pokazuję. Oprócz... A kim jest ten pan? Nasza babcia! Luna! O! Przyjazne. Entuzjazmuj się ogrodnictwem. Weź przytul się do tej swojej babuni. Obejmij czule.
Tenova.
No dobra, to zignoruję całkowicie. Proszę mi nie kraść drinków. O nie, Ewa! Tak jest. <laughs> Lekko przerobioną Ewę na pewno kojarzycie <laughs> z mojego Not So Berry. A jak nie kojarzycie, to smutek. To proszę iść, zacząć oglądać tą serię, bo jest bardzo fajna i ją polecam. Ech, o, przytulamy się z babcią. Zwiększyłam trochę jasność tego preseta, także mam nadzieję, że już nie wydaje się aż tak ciemny. Chociaż dalej bym chciała, wiecie, żeby tu było trochę bardziej mrocznie, więc myślę, że w dalszym ciągu jest mrocznawo, ale może już nie tak ciemno. Nie, ono zaraz padnie. I sikuje się chce z nieznanych mi przyczyn. Gdzie jest mój drink? Gdzie jest ale moc? Czy mroczne coś tam wkrętak? Nie dostanę. Czy ja za niego zapłaciłam? Chyba nie. No chociaż tyle. O nie, czy ja mogę sobie w ogóle z nią zdjęcie zrobić? Aha, no dobra, impreza duchów. No świetnie. Judith jest tak fantastyczną gwiazdą, że emocjonuje już tylko i wyłącznie ludzi, którzy umarli. A skąd ty to masz? No dobra, niech będzie. Co się stało? Przestraszyłaś się? No super po prostu. Powiem wam, jak trafić na imprezę, to z nawiedzonego domu to dokładnie <laughs> na taką imprezę. Judith bawi się świetnie. Ja to nawet nie wiem, co tu się dzieje. Ech, Saigon z tymi duchami. Powiem wam, chuligani, jednym słowem. Chuligani. Wiesz co, dziewczyno? Co?
Czy ona pije z czaszki swego wroga? <laughs> No nie, i zepsuł jedyną toaletę. A tato jeszcze teraz... Proszę to naprawić. Dziękuję. Czy ktoś może... Dobra, weź to... A zresztą, co ja się będę, kurde... Przerzucę to tutaj. To jest jakiś chaos totalny. Proszę pana, proszę naprawić toaletę, bo chcę z niej skorzystać. Ja pierdzielę. Albert! Nie wiem, kim jesteś, ale jesteś na mojej czarnej liście. Czy ja mogę dostać jakiegoś drinka? Dobra, należy, powiem wam tak, należy mi się, zamów drinka. Czy ja czekam teraz na drinka? A, czekam, już to zrobiła. No dobra, świetnie. Co to za taniocha? Słodka pikanteria? Wkrętak? Jezu, ile ona tego robi? Czy ja za to wszystko zapłaciłam? Boże, mam nadzieję, że nie. Nie no, pieniądze mi nie znikały, chyba. <laughs> Powiem wam, to jest rewelacja. Duchy i wojskowi stoją w kółeczku i patrzą się, jak Judith Ward tańczy. Tania gdzieś ty mnie zabrała. Czy to jest czyściec? Jeszcze słuchajcie tej muzyki. Czy to jest czyściec? Czy my umarliśmy i znajdujemy się w czyśćcu? Chyba w piekle. Nie no ludzie, to jest jakiś... Co tu się dzieje w ogóle? Czy to mi się śni? O dobra, przynajmniej naprawił kibelek. Skorzystamy. Nie no, ja uznam, że to wszystko mi się śniło po prostu. Idź tam, dziecko. Skorzystaj z toalety, tu przynajmniej nikt cię nie będzie podglądał, nie to co w domu. I spadamy stąd, bo ty zaraz uśniesz dosłownie na tej toalecie.
Mabiza Shibu.
No i jeszcze... Tak, widziała duchy, tańczącą Judith Ward w kółeczku stworzonym właśnie z duchów i wojskowych, a ona narzeka na śmieci, które leżą na podłodze. Ta dziewczyna jest niemożliwa. No fakt, ona już widziała chyba wszystko. Dobra, to widzę, że babcia pośmiertnie dobrze się bawi. A, i teraz wszyscy się rzucili, żeby te śmieci posprzątać. Nie, dobra, ja stąd idę, bo to jest jakiś dramat. Ale wypijesz jeszcze tego drinka. <laughs> Ten Daichi chyba też uważa, że coś tu chyba jest nie tak. <laughs> Nie, nie, nie. O nie, no i ona jeszcze tu padnie. Dobra, idziemy do domu. Skończył się wieczór duchów. Tak, skończył się nader udanie, więc uciekliśmy z jednego szaleństwa u nas w domu w kolejne szaleństwo. Tak, w paszczy szaleństwa. Idziemy. Dobra, wracamy do domu, także o, widzicie już, co mniej więcej kupiłam. Później zmienię chyba swatcha tego łóżka. Tu pododawałam trochę świeczek, żeby, wiecie, zawsze to będzie rozpal ta świeca.
Rozpal ta świeca. Chcę, żeby świeczki po prostu cały czas się paliły, bo to jakoś tak rozpal ta świeca. Bo to jakoś tak dodaje klimaciku. Solenijskie święto wyspy. Dzień miłości rozpoczyna się jutro. O matko, i Kaleb dzwoni. Tak. Kaleb. Kaleb. Po rozmowie z tobą stwierdzam, że lepiej będzie, jeśli Herman Coldweather, czyli nasz ojciec, przypominam, z którym się nie za bardzo lubimy, i ja więcej się nie spotkamy. Dzięki za radę! Dzięki, Kaleb. Myślałam, że chcesz mnie zaprosić na randkę. Jak ja mam mu dać delikatnie do zrozumienia, że chciałabym czegoś więcej od niego, a może i w sumie nie wiem na dobrą sprawę. Martwi mnie to, skorzystaj, że Vlad pochwalił moją szyję, ale tak naprawdę nie pojawił się w moim domu. W domu Alysy właściwie, powinnam powiedzieć. Tu będzie idealne miejsce na prysznic. Ale to kiedyś, kiedyś. Tu myślę, że powiększę tą sypialnię finałowo. Zrobię tu większą łazienkę rodzinną. Ale mówię, no to później, później zrobimy. Okej, chodźmy. Tak, tu mamy jakieś resztki. Dobra, wyrzuć zepsute jedzenie po pierwsze. Czy to jest to zepsute jedzenie? Oczywiście, że mam kosz na śmieci i zlew, gro. No dobra, niech zje, nie będę jej męczyć. Co ja tu posadziłam w międzyczasie? Malinę, bo stwierdziłam, że robienie dżemu malinowego to będzie po prostu coś rewelacyjnego. Malinowe przetwory to jest to. Alisa ogólnie bardzo lubi gotować, więc myślę, że to będzie całkiem spoko opcja. No i fajnie by było wreszcie uzbierać pieniądze na naszą kwiaciarnię. No, jeśli będę dalej wydawała 200 simoleonów na miskę z owocami i na paterę z babeczkami, no to cienko to widzę, ale staram się, naprawdę ludzie, staram się. Trzymajcie za mnie kciuki. <laughs> Kompulsywne zakupy. Ale po prostu mam taką ochotę, Jezu, i ona idzie na górę. Mam taką ochotę kupować tu dużo ładnych rzeczy, że ja cię nie mogę. Dobra, zasiejemy to, co udało mi się upolować, czyli begonię. Begonię kupiłam u pani Zadeckiej. Zasiejemy sobie lwią paszczę, krokus, dzwonek. Dobra, chyba wszystko. Lwią paszczę.
Zasiejemy sobie dzwonek. Mam jeszcze tulipana, także niedługo. O proszę. Zbierz plon główki czosnku. Super. Muszę je w ogóle wskoczyć i zrobić jakiś uroczy strój ogrodniczki. Chyba zaraz to zrobię. Wiecie co? Jesień i wiosna. A, tu też mam lwią paszczę. Okej, i tulipana. Tulipan z jakiej pory roku jest? Wiosna czy lato? No i mi znikł. No dobra, bo krokus to raczej na 100% tak. Zima i wiosna. Pięknie. W ogóle jak tam nam idzie? Kariery nie mamy. Ćwicz muzykę przez 6 godzin. Może jeszcze jedną żabę rozmnożę z jakąkolwiek. Coś nowego? Alyssa wyhodowała nową żabę, której nie widzę. A dobra, to chyba to. Ta. No, lepsze 10 niż nic. A? Czy ja powinnam... Zaraz to przestawię, nie? Zaraz to przestawię.
Yafana?
No nie gadaj, że też masz za mało miejsca.
Oh.
Zasiej, spróbuj zasiać tu. O, no, zdecydowanie lepiej. Tu mamy jeszcze sporo miejsca, także myślę, że z czasem jak nas będzie stać, to chciałabym tutaj piękną szklarnię zrobić, ale to mówię, to z czasem. O, nasza przyjaciółka Tania przyszła. A ty... A, dobra, zapomniałam, że tu są drzwi, skrót. No tak, sprytnie, sprytnie. Tania nas odwie... O matko, co tu się dzieje? Tania, one cię... Zaproś do środka. W ogóle chciałabym jej dać klucze do naszej rezydencji, skoro to nasza najlepsza przyjaciółka. No to miło by było, gdyby wpadała. <laughs> Duchy! Sio! Aha, one są... Nie, no dobra, rozbawienie dają. To są szczęśliwe duszki. Spróbuj nawiązać kontakt. Okej, takie duchy to ja lubię.
Noi. Rolis Yaba.
No.
Dabish.
Coś z tego będzie? Dobra, to jest przyjazna aura różowa.
Dombina.
Pewnie musiałabym mu jakieś ciastka upiec, czy coś.
Noi.
Dobra, to może coś byśmy z Tanią upiekli?
Rolis Yaba.
Myślę, że to całkiem dobry pomysł. O!
No i chyba mnie polubił. <laughs> No tak, teraz będą się wydurniały, okej, bo są w dobrym nastroju. Dobra, to może upieczemy coś rzeczywiście raz. No, to się nie zaliczy do tego. Nie ma żadnych opcji pieczenia czegokolwiek. Można gotować razem, gotuj z, ale nie można piec z tego co widzę. Przyrządź przepis specjalny. O! No dobra, można coś przygotować. Głupie naleśniki z żelkowymi miśkami. Brzmi mega smakowicie. Zróbmy to. No i jest ta aura. Spoko to wygląda. Już powiem wam, nie mogę się doczekać, bo już sobie zaplanowałam, jak pięknie gotycko będzie wyglądała nasza kwiaciarnia. Ach, ale do tego muszę jeszcze zebrać pierwsze plony roślin. Myślę, że jeszcze w tym odcinku sobie wskoczymy do CAS-a. Może bym coś Alesie zrobiła. Rzeczywiście jakiś ładny strój. Co jest? Ktoś tu śmierdzi? Nie, to na pewno nie ja.
Monkia.
A, dobra, jest syf.
Jana.
Okej, wyczyścisz to.
Noisa Moikborn.
Gotuj, gotuj i rozmawiaj z przyjaciółką.
Falame Class. Confuibo.
O, mogę ją nawet zaprosić do wspólnego gotowania.
Mimi Shrozy. Nuloy. <laughs> Shabini.
I podejdzie. No i co? Będzie mi trzymała łopatkę?
Kizo. Yabadala Shibi.
Myślę, że i tak to...
Iba Denso.
Dobra, zbiera naleśniki.
Trip Balaboy, huh?
Miło, miło.
Yatona Melvoy?
Podziel się pomysłami.
Shuska Apoy. Gushal. Tribnathenib.
No, chyba teraz wiecie co, to mniejsza z tym, ale nie no. Na święto miłości nikt nas nie zaprosi. Słabo. Powiem wam, nawet od Vlada bym przyjęła zaproszenie na randkę.
Gelpna. <laughs> Yeah. Oda Sabarano?
Czy mogłabym w ogóle...
Watanabe?
Inni Simowie. Zapytaj o innego Sima. Co sądzisz na temat Kaleba? Kaleb? Nie miałam jeszcze przyjemności go poznać. No okej. Dobra. Wyczyść. Jej, jakie cute. Zawołaj na posiłek. Zjedzcie sobie razem, dziewczyny. Oj, powiem wam, że ze smakiem zjadłabym sobie takie naleśniki. Po prostu wyglądają mega smakowicie.
Ubuena.
O, dobra, daj jej ten klucz do rezydencji, bo chciałam jej dać, ale finalnie nie dostała.
Wasabu Senka. Gularga Finosa. Batana.
Ogólnie to, wiecie, zawsze miło, że ktoś nas w tym potwornym, nawiedzonym domu odwiedza, ale jak widać Tani dziwne klimaty wcale nie są obce i straszne.
Bambu Monet. Bob Abboy.
<laughs>
Shanisi Abimo.
Finbayanafeb.
Ale to dobrze, nadajemy na tych samych falach.
Brink.
<laughs> Widać, że duchy też mają na nas zły wpływ.
Shimara Gorsai. Flazzle Vilpa.
Przyjemna rozmowa, nie no, rewelacyjnie się dogadujemy.
Flazzle Zimze. Vagina. Dorna.
Ja bym chciała jeszcze potrenować na niej troszeczkę charyzmę.
Mativo. Nay. True. Huh?
Entuzjazmuj się posiłkiem, zawsze miło. O, dobra. Dasz jej klucze?
Meshka.
Proszę. O, legendarny moment. Choć legendarny to będzie, jak swojej drugiej połówce przekażę klucz, ale póki co tak, jeszcze ta aura różowa. O, ważne wydarzenie, ale ta aura uroczo wygląda.
Himba.
Lock and key. <laughs>
Ha!
No i słodko. Pałaszujcie dalej, dziewczyny.
Oh, Sophie. Shaylee Jean Ku.
Na pewno nie mam zamiaru jej odbierać.
Oh.
Dopiero co jej wręczyłam. Mogę jeszcze?
Falabo. Skunk Laughing.
Zostańcie najlepszymi przyjaciółkami.
Nara.
No idealnie.
Wolf it's up. Saquinario.
Idealnie. One w sumie doszły same do tej przyjaźni. Nie musiałam tego cheatować. Wyrzuć zepsute jedzenie, o ile dobrze pamiętam. Nie, nie musiałam. Wiecie, wystarczyło właściwie, że zrobiłam jej zdjęcie i poszło jak z płatka. Tak, ja wiem, uwielbiasz ogrodnictwo. Zsynchronizowane jedzenie. Tak, tak robią przyjaciele. <laughs> Zmywarka by nam się przydała. O, no, nie udało mi się zapauzować. No, ale i tak uroczo.
Don't Veppy.
No i pięknie.
Wake for.
Teraz gdyby tylko Alyssa chciała zmywać naczynia w tej umywalce, to byłoby idealnie.
Zombies.
O, podlej. Zawsze to ogrodnictwo. Czy ty jeszcze jesteś głodna, dziewczyno? No chyba sobie żartujesz. No jaja sobie robi, no. No ale dobra, czuj się jak u siebie w domu. Okej, poszłaś pozmywać to, ale ta aura jest urocza. Fajnie to wygląda. Ja powiem wam, że paranormalne też tak średnio ogrywałam, także przy okazji, co ja mogę z tym czosnkiem zrobić? Katrin, nasza mama. Uch, nie mogę, miło się rozmawiało. Zawsze możesz się do mnie zwrócić, mamo, proszę, nie kłam. Z tego jakoś można było robić warkocze czosnkowe, tak mi się wydaje. Brzmi to dosyć dziwnie, ale czosnkowe warkocze.
Chronią nas przed wampirami, tak? Podlej. Podlej to, dziewczyno. Czy coś tu wyrosło? Nie, dobra, jeszcze nie. Okej, więc myślę, że tak naprawdę zaczniemy zbierać plony dopiero w kolejnym odcinku. Ale co, może sobie jeszcze do Kasika skoczymy. Może ja rzeczywiście coś dla niej bym zrobiła. Dla naszej Alysy. Zerknijmy. Okej, więc jesteśmy w kasie. No i mamy w sumie tych codziennych stroi aż 3. No ale pomyślałam, że sobie dorobimy jeszcze jeden. Myślałam, szczerze mówiąc, o jakimś kombinezonie. Coś w tym stylu. Szczerze mówiąc, może coś takiego uda mi się znaleźć. Dosłownie za sekundę do Was wracam. No i jestem z powrotem. Tak wygląda dodany ogrodniczy strój dla Alisy. No to jest kawałek dosyć starego CC, które nie jest już wspierane, ale jakoś tak mi się podobał i ten wzór kwiatowy, taki vintage. No tu oczywiście naszyjnik od babci, nieodłączny. Bordowe ogrodniczki, no i pod kolor taką, no prawie pod kolor powiedzmy, ciemną, bordowo-fioletową, bardziej fioletową chustę dla zebrania włosów, włosy spięte, tak żeby nie przeszkadzały. Przy okazji też zauważyłam rzecz, która do niej zdecydowanie będzie pasowała w wilkołakach, więc dodałam jej ten taki strój z wilkołaków, wygodne spodnie. Ona lubi takie ciemne, ciepłe barwy, więc myślę, że wygląda całkiem spoko, a coś dodatkowego naszej Alisie się przyda jak najbardziej.
No i ogólnie, o, zaproś na noc. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał, bo będę go już powoli kończyła. Nie wiem, czy znowu mi się jakieś dziwne rzeczy nie powłączały z mojego reshade'a. On ogólnie po aktualizacji strasznie dziwne rzeczy mi robi. Tak czy siak zerknę na niego jeszcze raz, bo wydaje mi się, że znowu mi się ustawił do pierwotnych ustawień. No dobra, ale ogólnie mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał pomimo tych dziwnych rzeczy lub może dzięki nim, <laughs> bo mi bardzo. Nie no, lubię tą rozgrywkę, bardzo lubię tu wchodzić. Tak samo jak Tiariell zawsze mówi, że lubi wchodzić do swojego tajemniczego ogrodu. No jest taka odprężająca, nie? Fakt, że ja jeszcze nie układam tych kwiatów, więc nie mam nad czym się odprężać, ale jak widać różne rzeczy ludzi <laughs> odprężają. Na przykład dziwne duchy, dziwni ludzie tańczący. Dobra, już się w to nie zagłębiam. <laughs> Także jeśli odcinek Wam się podobał, nie wahajcie się, koniecznie zostawcie łapkę w górę. I co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Do następnego i pa!